Dzisiaj razem z Blueberry <laughs> ocenimy sobie ludzi na TikToku, których trochę poniosły emocje.
Hello!
Pod wpływem chwili zrobili po prostu jakieś głupie rzeczy, dziwne rzeczy. Po prostu coś poszło nie tak. Tak samo jak ostatnio poszła nie tak moja rozmowa z kelnerem w restauracji.
Więcej ze mniej tak.
<laughs> Wyobraźcie sobie, że zamówiliśmy sobie śniadanko, no już skończyłyśmy jeść, ale zostawiłyśmy trochę bułki, chlebka, bo po prostu miałyśmy za dużo tego pieczywa i nie dojadłyśmy.
Chlebka.
No i przychodzi kelner, on był bardzo zabawny swoją drogą.
Bardzo miły też.
I bardzo miły, i taki też żartowniś. No i on podchodzi i mówi, że czy, czy skończymy te bułeczki? A my mówimy, że no nie, że już dziękujemy, nie damy rady. A on powiedział, że a bo ja lubię sobie tak czasami dojeść. I nie zrozumieliśmy się. <laughs> Okej. Ja do niego powiedziałam, to smacznego. I się okazało, że on powiedział o sobie, że jak sam jest w restauracji, to wtedy czasem lubi sobie tę bułeczkę dojeść do końca, a nie, że tą konkretną, która zostaje na stole. Ale ja też potraktowałam to jako żart i dlatego odpowiedziałam smacznego. I pan się tak na mnie spojrzał, trochę z politowaniem. <laughs> Ale ostatecznie wszyscy, tak, wszyscy wybuchliśmy śmiechem i pan aż na sam koniec wrócił i powiedział, że to będzie beka dnia i będzie to wszystkim opowiadał.
Zrobiłaś bekę dnia. Tak.
Więc ja również wam opowiedziałam. Tak, poniosły mnie emocje pod wpływem chwili. Dajcie znać, jakie wy ostatnio mieliście dziwne sytuacje i kiedy was poniosły emocje, a my sprawdźmy, co nabroili ludzie z TikToka.
No mleczko.
Wlał sobie mleczko.
O!
Eee...
No.
Okej.
Myślę, że to inaczej się skończy, no.
Kiedy nie masz łyżeczki w pracy, ale potrzebujesz pomieszać kawę.
Jej.
Ja?
Ja długopisem zazwyczaj.
No, ja też długopisem.
Y...
To jest obrzydliwe.
No.
Ile razy mieliśmy ten długopis w ręce. I jak ja sobie przypomnę, że ja tak zrobiłam kilka razy, że wymieszałam tym długopisem tą kawę.
Jeszcze jedną sytuację, pamiętam, jak byłam z koleżanką e, gdzieś na kawie, właśnie musiałyśmy sobie wymieszać te latte takie, nie?
No.
Bo na, na końcu zawsze jest ten syrop.
Tak.
I ona zdjęła okulary <laughs> i tą końcówką od okularów.
O nie!
<laughs> Tak.
Napiszcie w komentarzu, czym najdziwniejszym pomieszaliście sobie kawę.
<laughs> No.
Albo herbatę. A tutaj...
O, tego to poniosło dopiero.
Nie!
To jest kręgielnie jakieś, czy gdzie, co to tam się trzyma?
Jak on tam wlazł? Nie, to jest na jakimś lotnisku. I to są normalnie oparcia, te podłokietniki.
Aha! No tak.
Ale jak on tam wlazł? Jak on...
Jak on stamtąd wylezie?
Czekaj. Skoro tam wlazł, to musi wyleść też.
Tylko głowę musi jakoś ułożyć, nie? Jak w coś wchodzisz, to raczej jesteś taki giętki, a później, żeby wyjść...
No, to jesteś już sztywny i sparaliżowany i...
Tak, i masz ograniczone ruchy po prostu.
Tak. Dlatego ja nie rozumiem ludzi, którzy wchodzą do jakichś tuneli albo jaskiń Przecież on tam umarł, ja bym nie wróciła stamtąd. To jest, to jest bilet w jedną stronę. Okej, co tutaj chłopaki odwalą?
Buja się na krześle.
Wy, że wywróci się!
Tak. A pani mówiła, nie bujaj się.
Puścił go, bo on się... Tak, ale on się trzymał tego drugiego, a ten wstał.
A. <gasps>
Wow, ale gleba! To jest jakaś kompilacja.
O nie, spadnie mu.
Nie, nie, nie! On to zrobił specjalnie, przecież to było widać.
O.
Okej.
A!
Okej! Ej, dobrze mu poszło, ale rura się nie trzymała.
No. O, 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 o.
Dobrze, że to nie byłyśmy my na ostatnim odcinku u Krystiana.
Tak.
Wyrzucił buty i spadły na samochód! No, faceci.
Nie.
Jak na razie sami faceci robią takie przepały. Nie! Nie róbcie tak!
O, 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 o.
O, i deska do wody. Jezu, myślałam, że... O!
A! A tak blisko było.
Myślałam, że wpadnie. Michaela Jacksona zrobił na śniegu. O, tak było dobrze!
A!
W ostatniej chwili się takie rzeczy dzieją.
Auć.
Ej, myślałam, że tam jest głębiej.
W szoku był.
Dlaczego on wiezie stół na głowie na skuterze? I dlaczego on go zaczął wilgotać?
<gasps> Auć.
Czy on żyje?
Ja kiedyś tak walłam w słup.
W słup? Ja też tak walnęłam w słup.
No. Szłam z telefonem, głupia, ale szłam i z kuzynką szłam.
Ja też.
Tak się ona naśmiała ze mnie, ja takiego guza miałam na, <laughs> na czole.
Ej, ja też tak raz przywaliłam, ale to jest takie uczucie z jednej strony takiego żalu, z drugiej strony takiej nerwicy.
I mama kiedyś opowiadała, jak babcia szła, walnęła w słup i oj, przepraszam, pan był pierwszy i poszła dalej.
No, <laughs> to się nazywa mieć dystans do siebie.
Tak.
Nie, ja pamiętam, że jak przewaliłam, to się popłakałam.
Ja też.
Z nerwów po prostu, bo to jest takie, takie nerwy od razu cię biorą, nie?
Taki dziwny ból. No. Takie zderzenie się po prostu z czymś strasznym.
Z rzeczywistością.
<laughs> Tak.
Okej, co on robi?
To jest zawijarka do tych.
Aha. To jest zawijarka do choinek.
Tak.
I chłop się zawinął siatkę? To się nazywa siatka?
Mm, chyba tak.
Ej, ale jesteś taki bezwła- ubezwłasnowolniony, jak się w to zawiniesz.
Tak.
Co? W...
Bo to jeszcze tak skurcza, nie? Przecież.
No tak. Ja bym od razu dostała taką paniki i klaustrofobii. Bym się rozpłakała. Na sto procent.
Krystian jakby to zobaczył, to by w to wlazł.
Na sto procent. Okej, a tu co? Nie! Nie! <laughs> Słodki z niego chłopak teraz przynajmniej.
Takiego buziaka dostać?
Fajnie, to jest marzenie po prostu każdego dziecka, nie oszukujmy się. <laughs>
W sumie tak.
Każdy o tym marzył, jak w dzieciństwie widział, że ten pan kręci tą watę i chciał tam włożyć rękę, żeby się nawinęło na rękę tej waty cukrowej jak najwięcej.
No.
No, zazdro. O, pani nie wytrzymała i sama sobie zaczęła kasować y, produkty.
No.
O, to jest coś w stylu y, prosisz chłopaka, żeby ci w czymś pomógł, ale on y, mówi zaraz i, i, i ty.
Tak. To zaraz nie nadchodzi.
I, I w tym momencie to jesteś właśnie ty. Sama sobie ze wszystkim poradzę. A to co?
Zobaczyła pieska? Co ona robi? Co?
Ona była głodna, tak bardzo głodna była.
Nie! Czy ona zjadła komuś z talerza jedzenie?
Tak.
I poszła sobie jak gdyby nigdy nic? Czemu ona się śmieje? <laughs> To jest ustawione, to jest na sto procent, to jest ustawione, ale śmieszne.
Tak. Jeszcze miała buzię całą w keczupie.
Czasami jak jesteś taka głodna.
To zrobiłabyś tak?
No, teraz jestem taka głodna. O, to ta sama dziewczyna, czyli on, to jest jej content po... Nie rób tego! <laughs> Kiedy masz tylko jedno zadanie, iść na randkę i zachowywać się normalnie tym
<laughs> O. <laughs> Fajni są.
Ale trzeba mieć psychę, żeby coś takiego robić.
No.
Przysięgam, jestem youtuberką, nie? Ale jak mam nagrywać cokolwiek w przestrzeni publicznej, gdzie są ludzie, to mnie od razu paraliżuje, ja się czuję nieswojo i no stresuję się po prostu. A tym bardziej jak mam zrobić coś głupiego. Ja pamiętam, jak mieszkaliśmy jeszcze z ekipą i nie wiem, coś przegraliśmy i trzeba było zrobić jakąś karę, typu pójść do McDonalda w głupiej masce i coś zamówić.
No.
Dla mnie to był stres taki, że mi ściskało w żołądku.
Jezus.
Dlatego ja podziwiam takich ludzi, którzy robią to. To jest głupie, oczywiście, to nie róbcie tak, bo to jest...
Mhm.
pewnie przeszkadza ludziom w pracy i tak dalej, ale podziwiam ludzi, którzy mają na to psychę.
Ja później cały dzień myślała, Boże, co ja zrobiłam.
Ja nie, jak już się to by wydarzyło, to bym o tym nie myślała, ale bardziej chodzi o to, że ciężko mi jest to zrobić. A to co? Dziura.
O.
<gasps> Czemu? Jak to się stało?
Co on se sam po prostu tą dziurę zrobił w tym paznokciu?
Albo wypadło mu i spadło. Dentyście wypadło to z rąk, spadło na jego paznokieć i zrobiło taką dziurę.
O matko, to, to trzeba być naprawdę ostrożnym przy tych zębach, jak robią.
No, dlatego ja się boję, jak idę do dentysty, że tam się zawsze może coś wydarzyć, przecież on wierci w zębie, a co dopiero jakby mu na przykład zeszło tak delikatnie na dziąsło albo na język i zrobiło dziurę w jęzorze?
Ja też. No. Tak, a jeszcze pani, o, o, jak ja byłam u dentysty, to dwa razy u niej byłam i dwa razy ja mówię do niej, że chcę znieczulenia, ona, poradzisz sobie bez znieczulenia. To było tak stresujące.
Tak.
Wolę znieczulenie.
Ja od razu mówię, że ja chcę potrójną dawkę znieczulenia, ponieważ <laughs> znam siebie i wiem po sobie, że jeżeli będzie za mało tego znieczulenia i ja poczuję, a poczułam już nie raz, cokolwiek, <laughs> to ja od razu mam atak paniki.
No.
Dlatego ja od razu ostrzegam i pani mi zawsze podaje więcej. I wtedy nie czuję twarzy przez <laughs> cały dzień albo nawet dwa. O proszę! Co to w ogóle się stało?
Nie wiem, co się stało właśnie.
Wypadła mi słuchawka.
No wybuch.
O! On tam był!
No właśnie, że gościu akurat to nagrywał.
I on stał i to nagrywał i on nie uciekał. No bo w sumie nie zastanawiasz się, no bo jednak jest to w bezpiecznej odległości, nie?
No tak, ale jesteś też w szoku, że to się akurat teraz wydarzyło, akurat jak stoisz i nagrywasz.
Tak. Nie zastanawiasz się. Jak coś jest w bezpiecznej odległości, dobra, na przykład drzewo, nie?
Mhm.
To jest dobry przykład. Drzewo jest daleko, ale nie wiem, ktoś je obcina, a ty stoisz w bezpiecznej odległości, myślisz sobie, co mi się może stać. I nagle też drzewo leci w twoim kierunku, a jest jednak na kilkanaście metrów wysokie, nie?
No.
No to Leci na ciebie, a ty stoisz. No i po tobie. Co, widzicie coś takiego, to uciekajcie. <laughs> Szybciej. Nie.
O nie. O. Wow.
Nie!
I on się na to godzi.
Jeszcze go, jeszcze go uczesał. O Boże, jak to wygląda. O Boże, jak dobrze, że my nigdy nie wpadłyśmy na taki pomysł, żeby sobie nawzajem obciąć włosy.
No, ja w ogóle nigdy sobie chyba nie obcięłam włosów. Ty chyba też nie, nie?
Nie, no raz sobie jak już byłam nastolatką, to poszłam i obcięłam grzywkę, ale to mi koleżanka obcięła.
No tak. Ale dzieci normalnie sobie obcinają, jak znajdą nożyczki.
Tak. Dzieci robią różne dziwne rzeczy. Widziałeś to? Wystraszył się i zatańczył.
O! Odkrył swój talent.
Niektórzy mają taki, ma, ma <laughs> odkrył, albo odkrył talent, albo ma coś takiego, że pod wpływem emocji zamiast robić aaa, jak ja i wycierać japę, to tańczy?
No. No.
To, to dziwne akurat.
Ale Justyna tak się drze, naprawdę. Ostatnio po prostu szłam, w sensie no było cicho, musiałaś mnie słyszeć, jakby.
Nie słyszałam.
I Justyna stała w garderobie, ja do niej i tak stoję, patrzę, co ona robi już chyba z minutę. I mówię do niej, a co ty tu robisz? Ona, aaa! Po prostu na cały dom, aż ja się przestraszyłam. Mówię, o co jej chodzi?
No bo ona...
Przecież ja tu stoję.
<laughs> Ale ja jestem jakaś durna. Zamiast, nie wiem, uciekać albo cokolwiek, wyciągnąć telefon, dzwonić na policję. Ona stoi się na mnie patrzy jak taki e, po prostu włamywacz od minuty, a ja tylko się obracam i, i taka wbita w ziemię. Aaaa!
No, ale to trwało naprawdę długo.
Jak? Bo ja nie mam do mojego mózgu, zanim dotrze, że to ty.
Mówię, Boże.
To mi musi minąć trochę czasu po prostu. O nie, czy ona otwiera szampana w... O matko, ona to zrobiła.
Czy to jest legalne?
Ona to zrobiła. Ej, wiecie, że za to mogą was wywalić z samolotu w ogóle?
No tak, bo to jest ciśnienie w ogóle. Skąd ona tam znalazła w ogóle szampana?
Kupiła na duty free i, i, i wpadła na wspaniały pomysł, żeby otworzyć tego szampana w samolocie. Ej, słyszałam ostatnio jakąś historię, że ktoś zapalił e-papierosa w samolocie i normalnie go wywalili. W sensie <laughs>
<laughs> Wow.
nie wywalili go z samolotu, ale dostał jakąś tam karę finansową taką grubą, że kilkadziesiąt tysięcy.
Mm.
I zakaz w ogóle y, latania tą linią lotniczą, albo w ogóle zakaz latania samolotami. Bo to, no, bo to jest bardzo niebezpieczne, nie?
No nie dziwię się, no. Niebezpieczne to jest, no.
Więc y, głupota w ogóle wstawiać coś takiego na social media.
O, on musiał to zrobić, po prostu w jego głowie było, musisz to zrobić, musisz to zrobić.
Ej, w mojej głowie też są czasami różne dziwne, głupie myśli, ale nigdy tego nie robię.
Je, u mnie też, no.
Ale naprawdę czasami, tak jak w filmach jest czasami, że jest stop klatka i że ta osoba sobie wyobraża, że nagle, nie wiem, wskakuje na stół.
Wraża. Tak, wariuje.
E, każdy chyba ma takie myśli, że a co by było, gdybym teraz zrobiła tak, tak, tak i tak. Ale jesteśmy ludźmi myślącymi i rozumującymi i takich rzeczy nie robimy.
Tak, na szczęście.
A on to zrobił i a jakby spadła krzywo.
Biedna pani. Czy on jej wylewa coś?
Też bym tak zrobiła, gdyby ktoś mi tak stopy swoje
O.
Położył pod moje siedzenie. Fujka.
No tak, no, no bo przestrzeń swoją osobistą masz tam.
Każdy ma swoje siedzenie. No.
Ale dobry patent. Będziemy teraz wiedziały, co robić.
Już nigdy nie włożę stóp tam, gdzie nie trzeba.
Just a little too obvious.
Aha, drinka na wynos.
Przelał se. No tak, no nie dopił, to jak miał go wynieść?
Oh my God, no, you did not.
<laughs>
Oh my God, <laughs> that's so embarrassing. Delete that video.
Was just a little.
Okej.
Na pewno lepiej smakował na wynos.
Okay. Stop. Co to było?
Czy oni teraz wiercą?
Czy wy też to słyszycie?
Przecież nie mamy sąsiada u góry.
Czyli
Mamy już iść.
pod koniec tego odcinka to naszych chłopaków poniosły emocje.
Tak.
Czuję się zgorszona po tym odcinku. <laughs>
No teraz będzie jeszcze więcej myśli w głowie.
Jeżeli jesteście z nami do samego końca, to niech emocje podpowiedzą wam, żeby zostawić teraz łapkę w górę i suba na tym kanale, żeby nie przegapić żadnego emocjonującego odcinka. A my się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.
Pa!
Cześć!